Code Lyoko. Ewolucja.
Ksana ma osiemdziesiąt procent mocy. Mamo! Aelita!
Wciąż nie wiemy, kto jest Spektrum. Uważaj na wszystkich.
Sobowtóry.
Nie, to niemożliwe.
Jasne, że możliwe, ale musisz się przyłożyć.
Wszyscy uważają, że to super film.
Film jest idiotyczny, szczególnie na końcu, kiedy zły bohater znajduje oświecenie. I proszę, helikopter policji odlatuje i oświetla mu twarz.
No to jest super.
Żenada.
Cześć! Nie macie lekcji?
Nie, wolne popołudnie. A Elita gdzieś poszła?
Jest w pokoju. Spróbuj ją odkleić od kompa.
Mogę spróbować.
Dobra, idę harować nad wirusem. Laura czeka.
Laura?
Zanim wgramy wirus, musimy jeszcze coś sprawdzić. A Elita jest wciąż zajęta, bez niej nie dam rady.
Dobra, powiedz mi, kiedy doznasz oświecenia.
Cześć!
Cześć.
Wszystko dobrze?
Tak. Nie, mama wciąż nie odpisała.
Czekaj. Wie, że żyjesz, to zawsze coś. Nie chcesz ze mną wyjść? Jest bardzo ładnie.
Nie wiem, a jak wyślę wiadomość?
Zobaczysz, jak wrócisz. Zrobimy dziewczyński spacer.
Co to jest ten dziewczyński spacer?
No, połazimy sobie bez celu. Pośmiejemy się jak głupie, pogapimy na chłopaków. <laughs> Przymierzymy w sklepach mnóstwo ciuchów i nic nie kupimy. A kiedy będziemy padnięte, pójdziemy do mnie na herbatę. A wszystko to bez Laury oczywiście.
Zgoda.
Ej!
Nie, tylko nie ona.
Ej! Galeria handlowa?
Tak.
Nie. Nie, nie.
Nie, nie.
Macie szczęście, ja też. Doradzę wam, jakie ciuchy macie kupić. No bo nie obraź się, ale róż i czarny.
Za długo było cicho.
Tak, Jeremy? Dobra, idziemy. Chłopaki, wstajemy, robota czeka.
Dlaczego Ksana nie atakuje w czasie deszczu?
Tak, Jeremy? Jestem z Elitą. Dobra, już tam idziemy. Niestety Sisi nie możemy.
Naprawdę?
O, coś nam wyskoczyło. Musimy odłożyć zakupy.
Bierzesz mnie za głupią czy co? Chcecie mnie spławić, tak?
Sisi, Jeremy przed chwilą zadzwonił. Potrzebuje nas.
No to chodźmy do Jeremiego. Jestem córką dyrektora. Mogę mu pomóc, jeśli ma problem.
O, cześć, Lauro.
Nie miałaś właśnie siedzieć z Jeremim?
William, tu Laura. Uważajcie, wizualizacja nic nam nie dała. Spektrum może być byle kto.
Nie uwierzycie, to spektrum.
Dobra. Każdy idzie do fabryki z innej strony. Nie da rady złapać nas obu.
Dobra. Czekaj, to znaczy, że jednego z nas może dorwać? O rany.
Nie, nie zostawię was. Udajecie, żeby iść na zakupy beze mnie.
Yumi, mogłabyś wrócić do domu? Stamtąd możesz iść gdzie indziej i wyłączyć wiesz co. Bo ja zostanę z Sisi.
Idę do domu. Do domu.
Hej!
Chodź, idziemy do Jeremiego.
Yumi. Gdzie Elita?
Nie wiem.
Co, nie byłaś z nią? Jeremy? Mam złe wieści. Spektrum zmienia formę i tym razem to Yumi.
Co?
Powiedz innym.
Dobra, powiem. Spektrum to Yumi.
No co? Zobaczyliście spektrum?
No właśnie się zastanawiamy. Ulrich mówił, że chciałaś ukraść kody.
Tak, tak. A potem przyszłam tu, żeby ukraść wasze.
No, to prawdziwa Yumi. Mam wielki problem. Albo jest wiele spektrów, albo zmienia formę. Nieważne, trzeba to przerwać. Lećcie do Lyoko. Gdzie Aelita?
Jest Sisi. Daję sobie radę.
Transfer Yumi. Transfer Williama. Skan Yumi. Skan Williama. Wirtualizacja.
Jesteśmy, Jeremy. Wyślesz mi taksi?
Sekundę. Zaraz obliczę współrzędne wieży.
Co Aelita robi z Sisi? Nie wiedziałem, że się kolegują.
Długo by mówić. Sisi się przykleiła, ale spektrum jeszcze trudniej się pozbyć.
Dobra, mam. Biegiem do wieży.
Mogę spalić gumę?
Ciągle to robisz.
Aelita, co tam?
Nadal jestem z Sisi.
Bądź bardzo ostrożna. Nie wiemy, kto jest spektrum. Uważaj na wszystkich.
Dobra, schowam się gdzieś. Chodź, idziemy do mnie. Pomożemy Jeremiemu. O to ci chodziło.
No nie. Chciałam iść na zakupy.
No chodź, zrobimy coś fajnego.
Tak, jasne.
I co?
Trzy kraby. Dziecinnie łatwe.
Czekaj. To jest zasadzka.
Zasadzka?
Nie wydaje ci się to dziwne? Tylko trzy kraby? Naprawdę mam wrażenie, że Ksana robi to specjalnie.
Co z tego? Tym lepiej. Tak pójdzie nam o wiele szybciej.
Tak, ale nie zapomnij, że już namieszał z tymi spektrami. On coś ukrywa.
Posłuchaj, rzucimy się na nie, a potem się zobaczy. Załatwię kraby, a ty wieżę.
Dobra.
E, skorupiaki, tu jestem! Co jest? A!
A!
Yumi, co się dzieje?
Kraby wzięły mnie na celownik. Ostrzał skoncentrowany. Nie dotrę do wieży.
A William?
Nie wiem, gdzie jest i co robi.
Chcesz się bawić?
Uważaj, William, masz mało punktów.
Czuję to. Czuję.
Spoko, to przecież ja.
Skąd mamy wiedzieć?
Nazywam się Ulrich Stern, trenuję Pencak Silat i mam zawroty.
To Ulrich. William i Yumi są w Lyoko. Biegnij do nich.
Niespodzianka!
Miałeś pozałatwiać te kraby.
Czekaj, myślisz, że ja się zabawiałem? Czwarty muszkieter czaił się za skałą.
I?
No i zająłem się nim. Miałaś rację, to była pułapka.
Tak, i niewykluczone, że będą jeszcze inne. Ksana zrobi wszystko, żebyśmy nie weszli do wieży.
Przydałby się ktoś jeszcze.
Słuchajcie, wysyłam wam Ulricha.
Super! Widzisz? Wszystko się jakoś ułoży.
Mm.
No i proszę, już jest.
Już? Tak szybko? A!
Stary, co ty wyrabiasz? Ulrich, uspokój się! Jeremy, co ty nam przysłałeś?
Nie mam pojęcia. Ksana stworzył fałszywego awatara Ulricha.
Ten Ksana wyśle tu jeszcze innych?
Nie wiem. Prawdziwy Ulrich powinien zaraz się zjawić, jeśli jest prawdziwy.
A jak ja mam rozpoznać prawdziwego Ulricha?
No nie wiem. Holomapa ich nie rozróżnia.
No to cudownie.
Jeśli Ksana wyśle więcej podróbek do Lyoko, to po nas. Co się dzieje z Odem?
Mogę iść go poszukać.
Nie, wolę, żebyś pomogła Aelicie.
Hej! Zwariowałeś?
Udowodnij, że jesteś Ulrichem.
Co?
Twój brat bliźniak właśnie załatwił Yumi. Udowodnij, że nie jesteście trojaczkami.
Ale z ciebie głąb, kawał pozera, który ledwo podnosi łopatkę do tortu, a marzy o mieczu.
Dobra, to ty.
Co dziś w menu?
Tylko trzy kraby. Aleksana naprawdę nie żartuje. Yumi za to zapłaciła.
Jeśli będziecie się nawzajem dewirtualizowali, niedługo nie będzie komu dezaktywować wieży.
Wtedy spektrum zabierze nam kody.
Nie, Jeremy. Problem w tym, że nie możemy odróżnić prawdziwych wojowników od fałszywych.
Zadawajcie sobie pytania osobiste, to się sprawdza.
Uff, nie macie pojęcia, jak się namęczyłem, żeby tu dojść. W dodatku Laura mnie goniła. Nie ty, nie bój się. Spektrum. Dobra, jestem gotów. Co się tak gapicie?
Udowodnij, kim jesteś.
Co?
Spektrum kradnie osobowość. Podaj imię, nazwisko i dwa szczegóły, których nie zna Ksana.
A gdzie reszta? Wysłałeś ich do Lyoko?
Najpierw odpowiedz.
Yy, nazywam się Odd Della Robbia. Lubię muzykę i jestem lepszy z W F u.
Dobra, to on. Ulrich i William są w Lyoko.
No, nie powiesz mi?
To ma być niespodzianka. Zobaczysz, będzie fajnie.
Dobra, idziemy.
Wiesz, że nie możemy się pomylić? Jeśli mnie załatwią, tylko Aelita lub Odd mogą dezaktywować wieżę.
O mnie mówicie?
Odd? Czekaj, on jest prawdziwy?
Pewnie, że jestem prawdziwy.
Jeremy, wysłałeś nam teraz Oda?
Tak, ale nie mam pojęcia, czy ten, którego widzicie, jest prawdziwy.
Czekaj, to jakieś żarty, nie? Mówię, że to ja.
Tak? To naprawdę nie jest zabawne.
Jeremy? E, tak, idę właśnie do ciebie. E, zdaje się, że wygumkuję pamięć Sisi.
Odd?
Nie mogę w to uwierzyć.
Jeden z nich na pewno jest nieprawdziwy.
To co robimy? Nie ryzykuj, lepiej załatw nas obu.
Nie ma mowy. Trzeba dezaktywować wieżę.
Ale Jeremy tylko tak udowodnię, że jestem prawdziwym Odem. O ile to nie podstęp, tylko że ja pierwszy zaproponowałem.
A! Co się stało?
No, już po kłopocie.
Jeszcze nie. Nie widziałem, który z was dewirtualizował Ulricha.
Ja też nie wiem, czy ty jesteś prawdziwy. Może omówimy to po załatwieniu krabów.
Dobra.
Długo tak nie pociągniemy.
Wiem. Ksana stworzył awatary, które są identyczne. Nie można ich odróżnić. Dobra, idę pomóc Aelicie i Yumi.
Nie można ich odróżnić. Laura, napisałabyś malusieńki programik?
No pewnie.
To ty?
A ty to ty?
Chyba mamy problem.
Johoho! A masz wielką w zęby! Ej, William, i co, jestem już prawdziwy?
Jeszcze nie. Ja wolno się odprężam.
No chodź, krabusiu, uśmiechnij się! I voila! Wielkie brawa dla artysty! Już droga wolna! <laughs> No tak, jasne, znowu to samo.
To za trudne. Dobra, nie będziemy tak stać. Któryś z was ma jakiś pomysł?
Chłopaki, posłuchajcie, dezaktywujmy wieżę, potem pogadamy. Spoko, po co te nerwy, ja się zgadzam. Czekajcie, to ja złożyłem propozycję. Widać, że jestem prawdziwy, nie?
Nie wiem, jak przed chwilą to może być podstęp.
Powinniśmy sobie zadać pytania osobiste i się okaże.
Dobra, ty zaczynaj.
Aelita, jak nazywasz Jeremiego, kiedy jesteście we dwoje?
Proxy Pimpuś.
Co?
Proxy Pimpuś.
Dobra, teraz ty.
Mam pomysł. Zadamy sobie osobiste pytania i od razu się okaże, kto jest prawdziwy, a kto nie.
Dobra, zaczynaj.
William, czy już całowałeś Yumi?
Eee, pasuje.
Yumi, twój największy obciach na wakacjach?
Nigdy ci już nic nie powiem. Byłam z braciszkiem i wkładałam kostium.
Odd, a z iloma dziewczynami chodziłeś?
O, nie przesadzaj, to nie jest zabawne. Czekaj, była ta Jane, Azra, Lola, y, Heidi, y, Emily.
W skrócie, nie masz pojęcia.
Przecież właśnie mam pojęcie. No weź mu powiedz.
Koniec. Słuchajcie. Przygotujcie się na oświecenie.
Czaję.
Brawo, Odd. Dobra, pośpiesz się.
Eee, mogę wiedzieć, dokąd idziesz?
Dezaktywować wieżę. Jak chcesz, dewirtualizuj mnie.
Hmm. Świetnie, Odd. Dezaktywuj.
A ty, Ulrich?
Dobra. Yumi? Jak się nazywa twój chłopak? No co?
Prawdziwy Ulrich nie zapytałby o to.
Szukam was. Coś wam jest?
Powrót do przeszłości.
Ej, galeria handlowa? Tak, idziesz z nami?
Tak. Mogę?
No pewnie, zapraszamy.
Super. Doradzę wam, jakie ciuchy macie kupić. No bo nie obraź się, ale róż i czarne... No to idziemy.
No, mało brakowało. Ksana się nie poddaje.
Tak, ale udało się.
Mam nadzieję, że przestanie nam kraść tożsamość, bo nie mam ochoty odkrywać sekretów.
No, chodźcie!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teletoon Plus Start International Polska. Reżyseria Marek Klimczuk. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka. Dźwięk i montaż Sławomir Czwórnuk. Kierownik produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Joanna Kudelska, Marta Kurzak, Adam Pluciński, Piotr Deszkiewicz, Maciej Falana, Franciszek Boberek, Dominika Sel.